Postawiłem i sadowy się koło tego tak
I Micha z EDC.
Trawę po prostu.
I wszystkich użytkowników EDC. A ty nie jesteś z EDC, to cicho tam.
Ja nie jestem żadnym.
A tu jest Bluzgu, w sensie ja, Odskórek jestem, to ja, Marcin Odskórek, pozdrawiamy.
Szkoda.
A kogo wy pozdrawiacie?
Pozdrawiamy panów EDC-owych.
Jakiego pana Marka?
Panów EDC-owych pozdrawiamy.
A pana Marka w Warszawie.
I chcemy najnowszego Leathermana od was. Dzisiaj już. Pa.
Witajcie. Ja mam na imię Marek, za kamerką Michał, ekwipunek dźwigany codziennie.
Michał?
Słuchajcie, kolejną kosę dostaliśmy do testów. Ciekawa. Tylko nie wiem, czy to jest produkcyjniak, czy to jest custom. Bo dostaliśmy do testów, słuchajcie, od Miszy z Białegostoku. Pozdrawiam Cię, Michał, dzięki, bo to ciekawa sprawa i bardzo chętnie go przemacaliśmy sobie i obejrzeliśmy i bardzo chętnie go teraz przetestujemy. Dostaliśmy kosę, która swego czasu była dyskusja ostra na Knifesach. Czytałem w 2008 roku, jakoś tak mniej więcej. O kosach firmy Wulping. Pierwsza opcja była taka, że one były niemieckie. Gdzieś tam widziałem głosy, że były czechosłowackie. Tak, był taki kraj, Czechosłowacja. Lata 80., słuchajcie, to jest produkcja, okazuje się, polska. Też wygrzebałem <clears throat> ostatnio na nawaha.pl u Jasia, też pozdrawiamy. Super, polecamy jego stronkę, bo jest kupa, kupa informacji odnośnie kos, szczególnie polskich, punce i tak dalej, i tak dalej, więc zajrzyjcie, bo warto. <clears throat> Ale nie o tym. Kosa Wulpinga, słuchajcie, Wulping to była, chyba Tomaszkowo nazywała się miejscowość, niedaleko Olsztyna, w której pan inżynier Gnatowski miał manufakturkę robiącą noże. Ręczna robota, więc nie wiem, czy to custom, czy to fabryczniak, produkcyjniak, bo były robione ręcznie. Pan Gnatowski nie robił ich sam, miał ludzi, jakichś tam knife makerów, wtedy to się nie nazywało knife maker, wtedy to się nazywało nożownik pewnie, bo to dosyć stare dzieje. <clears throat> Inżynier Gnatowski już noży nie robi, niestety. Jego syn cały czas prowadzi firmę Wulping, zajmują się chyba grawerunkiem głównie. No i słuchajcie, i mamy do testów, dostaliśmy Wulpinga. To jest taki mały, niepozorny nożyk, ale jest kurczę wykonany super. Zaraz pokażemy z bliska. Kawałek historii. Szkoda, że kurczę wytwórstwo noży w naszym kraju tak podupadło. No są oczywiście knife makerzy, super sprawa i jest ich coraz więcej na szczęście, ale mieliśmy kurczę historię, gdzie były manufakturki, w których się robiło naprawdę fajne opcje. Jest Kopromet i tak dalej, i tak dalej, ale szkoda, że nie ma więcej takich firm jak Wulping kiedyś. Chodźcie, zobaczcie z bliska.
Tak, słuchajcie, wygląda wulping. Jest tak, jak wychodził z manufakturki. Niewielki nożyk, wydaje mi się, że to myśliwski nóż głównie. W takim klimacie utrzymany. Pochwa ze skóry fajna, podwójne przeszycia. Dopasowana, widać, że była formowana, bo widać, gdzie jest garda i tak dalej, odznacza się, więc fajnie, spasowana. Widać, że już ma swoje lata też, fajna opcja. Tak wygląda, słuchajcie. Kręcą mnie takie kurcze z historią kosy, no. Tak to wyjrzy. Nieprzypalona jest tutaj. Można by ją było przypolerować, troszeczkę przypalić, żeby była ten, bo jest mechata. No. Pętla na pasek. Fajnie wycięta, wyprofilowana, o. Gustownie się zgrywa z rękojeścią. Rękojeść chyba dąb, tak mi się wydaje. A tak wygląda sam nóż. Tak wygląda, o. Niewielki nożyk. Taki teraz pewnie można by było powiedzieć, że to buszek albo hunter. No. Full tang. Grubości zaraz wam powiem. Trójeczka, no. Trójeczka. Długość całkowita. Długość całkowita. No chodź. Diable. 21,5. Głownia od środka gardy polecimy. 11. Garda z mosiądzu, zanitowana też pinami z mosiądzu. Tutaj drewienko. Wydaje mi się, że dąb też zanitowane na dwa nity mosiężne. Przelotka też mosiężna. I zrobiony, kurczę, klasa. Stal chirurgiczna, chyba 3H13 z tego co pamiętam. Nie wiem tylko, czy dobrze pamiętam. Napisy na głowni, o. Napisy na głowni po niemiecku, ponieważ takie były wymogi. Głównie Wulping produkował noże na niemiecki rynek wtedy do RFN-u i wymóg tamtejszych importerów był taki, żeby opisane były po niemiecku. Więc jest napis Wulping Handarbeit Rostfrei, czyli stal nierdzewna i ręczna robota. WG Punca, czyli Wulping Gnatowski. Nie wiem, jak się potoczyły losy pana inżyniera Gnatowskiego, ale kurczę, mam nadzieję, że jeszcze gdzieś tam czasem sobie siedzi w warsztacie i coś tam wydłubie. Albo nie, ale kurczę, widać, że jak ktoś takie coś robił w tamtych czasach, to kurczę, musiał mieć bzika na tym punkcie, no więc kurczę, nasz ziom, no. Tak to wygląda, słuchajcie. Bardzo wygodnie leży w łapie, mimo że jest niewielkim nożykiem, rękojeść też jest, kurczę, niewielka, ale jakoś tak się spasowuje, kurczę, do łapy, no. Szlif niepełny, płaski, wyprowadzenie dosyć ciekawe szlifu. O, nie ma, kurczę, nacięcia, czyli ostrzy się go dosyć tak... No, trzeba myśleć, jak się go ostrzy. Dosyć duże ricasso, czyli odległość między krawędzią tnącą a jelcem.
No. Ten jelec też fajnie, bezpieczny, super, fajnie się nim pracuje. Czuć, że nie ma niebezpieczeństwa pozbycia się palucha wskazującego. No. Wszystko dopieszczone, kurczę, naprawdę. Musiał super wyglądać, jak był nowy. No zrobimy nim coś, nie? Zrobimy. No słuchajcie, to nie jest kosa przeznaczona do, kurczę, ciężkich zadań leśnych, bo to tak mi się wydaje, że była przeznaczona dla myśliwych, ale zrobi coś tam. Nie, muszę coś znaleźć innego. Nie wiem, czy będzie widać. O, dzięki. Trochę go podostrzyłem. Misza. Zrobi robotę, ej, taką kurczę nożową. Ja go widzę jako taki podstawowy nożyk. O, jak tofika ja go widzę, słuchajcie. Niezbyt gruby, niezbyt duży, ale do wszystkich nożowych pokazuję. Do wszystkich nożowych zastosowań, ej. Jak ta lala. Czyli żarełko zrobi. Pomoże przy obozie. Patyk zastruga. <laughs> Nie wiem, co to było. <laughs> Patyk zastruga. Wszystko zrobi, ej. Wszystko nożowe zrobi. Zwierzaka pewnie pomoże oporządzić, oprawić. Bo do tego pewnie był przemyślany. To pewnie jechało do RFN-u i później pracowało. Kurczę, wracało do nas do kraju i na polowaniach dewizowych robiło jelenie, dziki i inne takie. Coś postrugać, coś zrobić, kurczę, pokazać. Nie chcę go też za bardzo katować, ani nic z nim robić takiego, ponieważ to jest historia, słuchajcie. No. Stal chirurgiczna, no tak, tak się to wtedy nazywało. Nierdzewka. Dla myśliwego lepsza nierdzewka, nie? Pewnie. Fajnie leży w łapie. Naprawdę leży bezpiecznie i wygodnie w ręku. Można śmiało pracować dłużej. Nigdzie nie czuję, kurczę, takiej jakiegoś tam miejsca, w którym po czasie mógłby być odczuwalny dyskomfort na dłoni. No, fajnie tnie. Wciąż. Robiony w czasach, kiedy jeszcze były Związki Radzieckie, RFN-y, NRD. I przetrwał próbę czasu.
Fajnie. Może kiedyś, kurczę, syn pana Gnatowskiego, też pan Gnatowski, pomyśli, zacznie robić z powrotem noże, ej. Dobrze im to szło. Manufakturka polska robiąca noże. Mam nadzieję, że kiedyś wrócą takie czasy. Będą knifemakerzy robiący, kurczę, customy, takie full wypas dla zboczków. I będą manufakturki. Nie musi być dużo dużych fabryk nożowych, o Jezu, jak Cold Steel. Ale takie firmy, to by było coś. Bym sobie pojechał, kurczę, do takiej firmy, popatrzeć, jak robią. Wulping, słuchajcie. Made in Poland. Dawno, dawno temu. Pewnie jeszcze robiony w PRL-u. Też był taki kraj. Dzięki, że obejrzeliście. Dzięki, Misza, że nam wysłałeś. Fajnie, ja lubię taki. To jest klimat, kurczę. Jak się czuje taki nóż w łapie, to się czuje historię, no. Historię polskiego nożownictwa. Przebrzmiałą niestety. Wulping, Misiek, Marek. Ekwipunek dźwigany codziennie. Do zobaczenia!